Witaj w przestrzeni, gdzie odkrywamy najgłębsze tajemnice duszy. Dziś zajmiemy się tematem, który Dolores Cannon poruszała w swoich sesjach Q H H T, siedmioma decyzjami, jakie dusza podejmuje przed narodzinami. To one kształtują nasze życie, nasze relacje i nasze wyzwania. Odkryjemy razem, że nic w twoim życiu nie jest przypadkowe, każdy wybór ma sens i znaczenie. Dolores Cannon przez dziesięciolecia swojej pracy z regresją hipnotyczną Q H H T dotarła do przestrzeni, które znajdują się poza zwykłym pojmowaniem życia i śmierci. Jej pacjenci, przenosząc się do doświadczeń duszy między wcieleniami, opowiadali o tym, jak wygląda proces przygotowywania się do nowego życia. Z tych przekazów wyłania się niezwykle spójny obraz: dusza nie trafia na ziemię przypadkowo. Każde wcielenie jest poprzedzone starannymi decyzjami, które kształtują przyszłe doświadczenia człowieka. Dolores podkreślała, że najważniejszym celem tego procesu jest wzrost świadomości i poszerzanie doświadczenia duszy. Z perspektywy duszy życie ziemskie nie jest karą ani przypadkiem, lecz projektem stworzonym z niezwykłą precyzją. W planowaniu wcielenia uczestniczą Rada Starszych Dusz, przewodnicy duchowi i sama dusza, która ma pełną świadomość tego, czego potrzebuje, aby się rozwijać. Cannon opisywała, że pacjenci w transie często wspominali o salach przygotowań, pokojach planowania lub miejscach, które przypominały duchowe szkoły. To tam dusze analizują swoje poprzednie życia, wybierają nowe warunki i decydują, z kim będą współtworzyć przyszłe doświadczenia. Ten proces bywa określany mianem kontraktu duszy, ale w rzeczywistości to zestaw decyzji, które nadają kształt całemu wcieleniu. W tym rozdziale skupimy się na siedmiu najważniejszych decyzjach, jakie dusza podejmuje przed narodzinami. Na podstawie relacji z regresji, które opisywała Dolores Cannon, oraz interpretacji samej autorki przyjrzymy się, dlaczego wybieramy określonych rodziców, ciała, miejsca narodzin, epoki i lekcje życiowe. Zrozumiemy także, jak dusza planuje trudności, talenty, kontrakty i spotkania z innymi. Następnie przeanalizujemy, dlaczego zapominamy ten plan po narodzinach i w jaki sposób wolna wola współistnieje z ustalonym wcześniej kontraktem. Na końcu przyjrzymy się znakom, które podpowiadają nam, że podążamy właściwą drogą oraz najważniejszemu przesłaniu Dolores: każdy wybór duszy ma głęboki sens. Ten temat jest nie tylko fascynujący, ale i niezwykle praktyczny. Świadomość, że życie jest zaplanowane na głębszym poziomie, pozwala spojrzeć na własne trudności, relacje i doświadczenia z nowej perspektywy. Zamiast pytać, dlaczego to mnie spotyka, możemy zapytać, po co moja dusza to wybrała? Część pierwsza. Wybór rodziców, ciała i miejsca narodzin.
Jednym z najbardziej intrygujących odkryć Dolores Cannon podczas setek sesji regresji hipnotycznej było to, że dusza z niezwykłą precyzją wybiera warunki, w których się narodzi. Decyzja ta dotyczy przede wszystkim rodziców, którzy nie pojawiają się w naszym życiu przypadkiem. Pacjenci w transie opisywali momenty, w których, jeszcze przed narodzinami, przyglądali się różnym potencjalnym rodzinom i zastanawiali się, która z nich będzie najlepszym środowiskiem do realizacji lekcji, jakie zaplanowała dusza. Dolores wielokrotnie podkreślała, że wybór rodziców nie oznacza, że muszą być oni idealni czy pełni miłości. Wręcz przeciwnie, często dusza wybiera trudne relacje rodzinne, ponieważ to one przyspieszają rozwój świadomości. Dzieci rodzą się w rodzinach, gdzie doświadczają odrzucenia, chłodu emocjonalnego, konfliktów czy nawet przemocy, nie dlatego, że zostały ukarane, lecz dlatego, że ich dusza potrzebowała właśnie takich wyzwań, aby wzrosnąć. W innych przypadkach dusze wybierają rodziców pełnych wsparcia i troski, bo taki fundament pozwala im rozwinąć talenty i skupić się na swojej misji. Drugą decyzją, która idzie w parze z wyborem rodziców, jest wybór ciała fizycznego. Dolores Cannon w książkach wspominała, że dusze opisują moment, w którym niemal jak w laboratorium analizują potencjalne ciała, ich genetykę, predyspozycje i ograniczenia. Niektóre dusze decydują się na ciała zdrowe, pełne siły i witalności, aby móc realizować misje wymagające ogromnej energii. Inne wybierają ciała z predyspozycjami do chorób, kalectwa czy ograniczeń fizycznych, ponieważ właśnie w takich warunkach możliwe jest doświadczenie głębszego poziomu współczucia, cierpliwości czy wewnętrznej mądrości. Jedna z pacjentek Dolores w transie opowiadała, że przed narodzinami świadomie wybrała ciało z genetycznym obciążeniem skłonności do choroby nowotworowej. Wyjaśniała, że jej dusza chciała zrozumieć, jak wygląda życie, w którym ciało nie jest pewnym i trwałym narzędziem, lecz wymaga ciągłej troski i akceptacji przemijania. Tego rodzaju historie pokazują, że wybór ciała jest głęboką decyzją duchową, a nie tylko biologicznym przypadkiem. Kolejnym etapem jest wybór miejsca narodzin. W sesjach Q H H T wiele dusz opisywało, że planeta Ziemia to ogromna mozaika energetycznych pól, a każde miejsce ma swoje wibracje. Urodzenie się w danym kraju, kulturze czy społeczności nie jest dziełem przypadku. Dusza wybiera przestrzeń, w której najlepiej może zrealizować swój plan, czy będzie to miejsce trudne, pełne ograniczeń i kontrastów, które zmuszą ją do przebudzenia, czy też przestrzeń bardziej harmonijna, pozwalająca działać w zgodzie ze światłem. Dolores opowiadała także, że niektóre dusze wybierają konkretne miejsca, ponieważ ich energia geograficzna rezonuje z przeszłymi wcieleniami. Na przykład dusza, która przez wiele inkarnacji mieszkała w danym regionie, może tam wrócić, aby dokończyć rozpoczęte lekcje. Inne dusze przychodzą do nowych miejsc, aby wnieść tam świeżą energię i rozpocząć coś zupełnie odmienionego. Warto podkreślić, że dusza nie podejmuje tych decyzji w izolacji.
W procesie planowania uczestniczą przewodnicy duchowi, a także inne dusze, które będą odgrywać rolę rodziców, rodzeństwa czy członków dalszej rodziny. Jest to więc wspólna umowa, nie tylko ja wybieram rodziców, ale i oni na głębszym poziomie zgadzają się uczestniczyć w moim doświadczeniu. Ta pierwsza decyzja, wybór rodziców, ciała i miejsca narodzin, jest fundamentem całego wcielenia. Nadaje ton całej drodze życiowej i stwarza ramy, w których dusza będzie mogła wzrastać. Dolores Cannon podkreślała, że kiedy pacjenci uświadamiali sobie ten proces w transie, często odczuwali ogromne poczucie ulgi. Zamiast patrzeć na swoje życie jako na pasmo przypadków, zaczynali rozumieć, że wszystko miało sens i było zaplanowane z wielką precyzją. Część druga. Wybór czasu inkarnacji, lekcji życiowych i kluczowych relacji. Dolores Cannon wielokrotnie podkreślała, że dusze przychodzą na Ziemię dokładnie wtedy, kiedy są najbardziej potrzebne i kiedy warunki sprzyjają realizacji ich misji. Z perspektywy duszy czas linearny nie istnieje. W transach pacjenci mówili, że mieli wgląd w różne epoki, w różne linie czasowe i mogli wybrać moment, w którym ich obecność będzie najcenniejsza. To tłumaczy, dlaczego dziś tak wiele dusz rodzi się właśnie teraz, w okresie przejścia Ziemi do nowej ery. Wybór czasu inkarnacji jest jednym z najważniejszych, ponieważ determinuje rodzaj wyzwań i możliwości, z jakimi dusza się spotka. Dusze, które inkarnowały w czasach średniowiecza, uczyły się funkcjonować w warunkach ograniczeń, religijnych dogmatów i społecznej hierarchii. Te, które wybrały dwudziesty wiek, doświadczały dramatów wojen, przemian technologicznych i narodzin globalnej świadomości. Dusze, które przyszły teraz, w dwudziestym pierwszym wieku, wybrały czasy intensywności, okres szybkiej transformacji, ogromnych możliwości i równocześnie licznych kryzysów. Kolejnym etapem jest wybór lekcji życiowych. W sesjach Q H H T pacjenci opowiadali, że przed narodzinami analizowali swoje wcześniejsze wcielenia i określali, jakie doświadczenia jeszcze są im potrzebne do rozwoju. Jedni wybierali lekcje związane z miłością, przyjście na świat w rodzinach, gdzie zabraknie emocjonalnego wsparcia, by nauczyć się dawać miłość samemu sobie. Inni decydowali się na lekcje związane z wolnością, inkarnując w kulturach, które ograniczały ich wybory, aby nauczyć się odwagi i samostanowienia. Dolores pisała, że planowanie lekcji nie zawsze oznacza wybór trudnych doświadczeń. Wiele dusz decyduje się na życie pełne harmonii i sukcesów, ponieważ ich celem jest szerzenie radości, lekkości i inspiracji. Jednak niezależnie od wybranego scenariusza, każda lekcja jest świadomym wyborem duszy, a nie karą czy przypadkiem. Ważnym elementem planu duszy jest też wybór kluczowych relacji.
Podczas sesji wielu pacjentów opowiadało, że przed narodzinami spotykali się ze znanymi im duszami, z którymi mieli zawrzeć kontrakty na wspólne doświadczenia. Te dusze towarzyszące odgrywają różne role, czasem pojawiają się jako rodzice, rodzeństwo, przyjaciele, a czasem jako partnerzy czy nawet przeciwnicy. Dolores podkreślała, że nawet trudne relacje są częścią planu. Dusza może zgodzić się na doświadczenie zdrady, straty czy konfliktu z inną duszą, ponieważ na głębszym poziomie jest to lekcja dla obu stron. Często to właśnie wrogowie w życiu okazują się największymi nauczycielami, którzy popychają nas do przebudzenia i odkrycia swojej mocy. Jednocześnie w planie pojawiają się dusze bratnie, które wspierają nas miłością i przypominają, kim jesteśmy. Dolores Cannon pisała, że spotkanie bratniej duszy w ziemskim życiu to jedno z największych błogosławieństw, daje poczucie, że nie jesteśmy sami, a nasze doświadczenia mają głęboki sens. Podsumowując, druga decyzja duszy przed narodzinami obejmuje trzy aspekty. Wybór odpowiedniego momentu w historii, zapisanie lekcji, które mają być przeżyte, oraz zaplanowanie spotkań z innymi duszami, które będą towarzyszyć w podróży. Wszystko to składa się na misterną sieć doświadczeń, która z ziemskiej perspektywy może wyglądać na przypadkową, lecz w rzeczywistości jest świadomie zaplanowanym projektem rozwoju. Część trzecia. Wybór trudności, kontrakty duszy i dary. Jednym z najbardziej zaskakujących odkryć Dolores Cannon podczas pracy z tysiącami pacjentów było to, że dusze same planują swoje największe wyzwania. Choroby, straty, kryzysy czy ograniczenia nie są karą, jak wielu ludzi sądzi, lecz świadomą decyzją duszy, która chce czegoś się nauczyć. Podświadomość w sesjach Q H H T wielokrotnie mówiła słowa: twoje cierpienie trwa tylko dlatego, że nie rozumiesz, po co to wybrałeś. Wybór trudności. Pacjenci w transie opisywali, że jeszcze przed narodzinami dusza wie, z jakimi wyzwaniami będzie musiała się zmierzyć. Niektóre wybierają choroby ciała, aby doświadczyć lekcji pokory, wytrwałości i empatii. Inne decydują się na stratę bliskiej osoby, by zrozumieć nietrwałość materialnej rzeczywistości i odkryć duchowe połączenie, które nie kończy się wraz ze śmiercią. Są dusze, które wybierają życie w ubóstwie, aby nauczyć się, że prawdziwe bogactwo nie tkwi w rzeczach, ale w sercu. Inne z kolei decydują się na samotność, aby odnaleźć własne wnętrze i przebudzić się do prawdy o swojej boskiej naturze. Dolores pisała, że z ziemskiej perspektywy może to wyglądać jak niesprawiedliwość, ale z poziomu duszy jest to najgłębszy akt miłości wobec siebie samego, stworzenie warunków, które najpełniej pozwolą na rozwój świadomości. Kontrakty duszy. Z tym wyborem ściśle wiążą się kontrakty duszy.
Przed narodzinami dusze spotykają się i ustalają wspólne doświadczenia, które będą dla nich lekcjami. Kontrakty mogą dotyczyć zarówno radosnych wydarzeń, jak i bolesnych. Przykładowo, dusze mogą umówić się na wspólne życie jako partnerzy, aby nauczyć się miłości, zaufania i współpracy. Mogą też zawrzeć kontrakt na trudne relacje, na przykład rodzic i dziecko w konflikcie, aby obie strony wzrastały poprzez wyzwania. W sesjach Q H H T Dolores słyszała wiele razy, że nawet w przypadku traumatycznych doświadczeń, zdrady, przemocy, a nawet wojny, na głębszym poziomie istniał kontrakt, który miał nauczyć duszę czegoś ważnego. Nie oznacza to, że zło jest usprawiedliwione, ale że nawet ono zostaje przekształcone w lekcje i rozwój. Wybór darów i talentów. Nie wszystkie decyzje duszy przed narodzinami dotyczą trudności. Dusze wybierają również dary i talenty, które wniosą ze sobą na ziemię. W sesjach pacjenci opisywali, że ich dusza wybierała pewne zdolności muzyczne, artystyczne, uzdrowicielskie, komunikacyjne, jako narzędzia do realizacji planu życia. Dolores podkreślała, że talenty nigdy nie są przypadkowe. Dusza przynosi ze sobą potencjały rozwijane przez wiele wcieleń, aby móc z nich korzystać w kolejnych inkarnacjach. Przykładowo, ktoś, kto przez wiele żyć był uzdrowicielem, może dziś rodzić się z naturalnym darem empatii i chęcią pomagania innym. Dusza, która przez wieki rozwijała się w sztuce, rodzi się z talentem do malarstwa czy muzyki, które inspirują innych i podnoszą ich wibracje. Wielu pacjentów Dolores odkrywało w transie, że ich pasje nie są zwykłymi zainteresowaniami, lecz zapisanym w duszy darem, który jest kluczem do realizacji misji. Gdy człowiek podąża za swoim talentem, jego życie nabiera sensu i harmonii, a plan duszy realizuje się naturalnie. Synteza wyborów. Wybór trudności, kontraktów i talentów tworzy niezwykle złożoną sieć, w której każda nić jest połączona z inną. Dusza planuje nie tylko wyzwania i ograniczenia, ale też dary, które pomogą je przezwyciężyć. Plan duszy nigdy nie jest bezcelowym cierpieniem, zawsze zawiera w sobie potencjał światła, które pozwala przekształcić ból w mądrość. Dolores Cannon podkreślała, że kiedy pacjenci odzyskiwali wgląd w te wybory, ich życie zmieniało się diametralnie. Zamiast czuć się ofiarami losu, zaczynali rozumieć, że są współtwórcami własnej drogi. To zrozumienie niosło im poczucie siły i spokoju, a także głęboką wdzięczność wobec samego siebie i innych dusz, które uczestniczyły w ich historii. Część czwarta. Dlaczego nie pamiętamy planu duszy, wolna wola i podświadomość w sesjach Q H H T?
Jednym z najczęstszych pytań, które zadawali pacjenci Dolores Cannon, było: skoro dusza tak dokładnie planuje swoje życie, dlaczego nie pamiętamy tego planu po narodzinach? Dlaczego wchodzimy w ziemską rzeczywistość jak w labirynt, nie wiedząc, co nas czeka i po co tu jesteśmy? Odpowiedzi, jakie przychodziły podczas sesji Q H H T, były zawsze spójne: zapomnienie jest częścią gry. Zasłona zapomnienia. Dusze opisywały w transie, że przed narodzinami zakładana jest na nie swoista zasłona, która oddziela świadomość ziemską od pełnej pamięci duchowej. Gdybyśmy od pierwszych chwil życia pamiętali wszystkie swoje inkarnacje, kontrakty i wybrane lekcje, trudno byłoby nam je przeżyć w sposób autentyczny. Wiedząc, że określona osoba ma nas zdradzić, nie wchodzilibyśmy w relacje, a wiedząc, że mamy umrzeć w młodym wieku, nie odczuwalibyśmy pełni życia. Zasłona sprawia, że każda lekcja jest przeżywana w pełnej intensywności, a dzięki temu wzrost świadomości jest głębszy. Dolores podkreślała, że zapomnienie nie jest karą ani przypadkiem, ale aktem mądrości. Dusza wie, że doświadczenie musi być realne i że dopiero wtedy możemy w pełni odczuć emocje, które są paliwem dla jej rozwoju. Wolna wola i elastyczność planu. Drugim zagadnieniem, które często pojawiało się w sesjach, jest kwestia wolnej woli. Czy skoro dusza zaplanowała wszystko przed narodzinami, mamy w ogóle możliwość wyboru? Podświadomość tłumaczyło, że plan duszy przypomina mapę, zawiera najważniejsze punkty, lekcje i relacje, ale sposób, w jaki do nich dotrzemy, zależy od naszych decyzji. Możemy skracać lub wydłużać ścieżki, możemy wybierać różne scenariusze, a nawet czasami całkowicie zmienić kierunek. W tym sensie wolna wola współistnieje z planem duszy. Kluczowe doświadczenia i tak się wydarzą, bo dusza je zaplanowała, ale mamy swobodę w tym, jak przez nie przejdziemy. To tłumaczy, dlaczego niektórzy ludzie uczą się lekcji szybciej, a inni potrzebują wielu lat albo nawet kolejnych wcieleń, by je zrozumieć. Dolores opisywała przypadki pacjentów, którzy pytali, czy mogą zmienić swoje życie, skoro dusza wybrała już określone trudności. Podświadomość odpowiadała, że zawsze istnieje możliwość zmiany ścieżki, jeśli lekcja zostanie już przyswojona, dusza nie potrzebuje powtarzać cierpienia. Plan duszy nie jest więzieniem, lecz drogowskazem, a wolna wola jest narzędziem, które pozwala wybierać w każdym momencie. Podświadomość w sesjach Q H H T. Najważniejszym elementem, który umożliwiał Dolores Cannon odkrywanie planów duszy, było połączenie z wyższą jaźnią lub podświadomością pacjentów. To właśnie ona ujawniała, jakie były decyzje duszy przed narodzinami, dlaczego pojawiły się określone trudności i jakie są dary, które człowiek nosi w sobie. Podczas sesji pacjenci często odkrywali, że ich największe problemy były zapisane w planie duszy. Nagle zaczynali rozumieć, dlaczego chorują, dlaczego przyciągają trudne relacje czy dlaczego czują się inni. Ta wiedza sama w sobie miała działanie uzdrawiające, zamiast walczyć z losem, zaczynali współpracować z własną duszą.
Dolores pisała, że właśnie w tych momentach pacjenci doświadczali największych transformacji. Uświadamiali sobie, że ich życie nie jest chaosem ani karą, lecz świadomym projektem, w którym oni sami są twórcami. Podświadomość nigdy nie narzucała rozwiązań, jedynie przypominała, że zawsze można dokonać wyboru zgodnego z planem duszy i że wszystko, co wydarzyło się w życiu, miało sens. Synteza. Zrozumienie zasłony zapomnienia, wolnej woli i roli podświadomości w procesie życia pozwala spojrzeć na ziemską egzystencję w zupełnie nowy sposób. Nie jesteśmy bezradnymi ofiarami losu, lecz duszami, które świadomie podjęły decyzję o tym, jak i kiedy się urodzić, jakie lekcje przeżyć i jakie relacje zbudować. Zapomnienie daje nam autentyczne doświadczenie, wolna wola pozwala nam wybierać w każdej chwili, a podświadomość w sesjach Q H H T przypomina, że plan duszy zawsze pozostaje w nas zapisany. Część piąta. Znaki realizacji planu duszy, wyjścia awaryjne i najważniejsze przesłanie Dolores Cannon. Dolores Cannon podkreślała, że choć zasłona zapomnienia oddziela nas od pełnej wiedzy o planie duszy, to jednak życie obfituje w subtelne wskazówki, które pomagają nam rozpoznać, czy idziemy w zgodzie z naszą misją. Znaki realizacji planu duszy. Najbardziej charakterystycznym znakiem, że realizujemy plan duszy, jest poczucie wewnętrznej spójności. Człowiek może doświadczać trudności, wyzwań i cierpienia, ale w głębi siebie czuje, że to wszystko ma sens i prowadzi go ku czemuś większemu. Dolores mówiła, że pacjenci często opisywali to uczucie jako wewnętrzne prowadzenie, głos intuicji, który nieustannie wskazuje właściwy kierunek. Innym znakiem są synchroniczności, sytuacje, które pozornie są przypadkowe, a w rzeczywistości układają się w logiczny wzór. Spotykamy ludzi, którzy zmieniają nasze życie, w odpowiednim momencie pojawiają się możliwości lub książki, które odpowiadają na nasze pytania. Podświadomość w sesjach tłumaczyła, że synchroniczności to język duszy, sposób komunikacji, dzięki któremu wiemy, że jesteśmy na właściwej ścieżce. Kolejnym wskaźnikiem są uczucia spełnienia i radości, nawet w drobnych rzeczach. Dolores powtarzała, że dusza daje znać, iż jesteśmy na dobrej drodze, poprzez wewnętrzny stan lekkości. To dlatego podążanie za pasją, rozwijanie talentów czy pomaganie innym często sprawia, że czujemy się szczęśliwi, bo właśnie w tych działaniach najpełniej realizujemy swój plan. Wyjścia awaryjne duszy. Dolores Cannon opisywała także zjawisko, które może wydawać się zaskakujące, tak zwane wyjścia awaryjne. Dusza, planując wcielenie, czasami zakłada możliwość wcześniejszego zakończenia życia, jeśli doświadczenie okaże się zbyt trudne lub jeśli lekcje zostaną zrealizowane szybciej, niż zakładano. Pacjenci w transie mówili o tym, że w planie mogą znajdować się punkty opcjonalne, na przykład poważna choroba, wypadek lub inny kryzys, który daje duszy wybór, zostać i kontynuować misję albo opuścić ciało i wrócić do świata duchowego. Nie oznacza to porażki, lecz część elastyczności planu.
Dusza zawsze decyduje, czy chce kontynuować, czy zakończyć doświadczenie wcześniej. To tłumaczy, dlaczego niektórzy ludzie wychodzą z dramatycznych wypadków bez większych obrażeń, ich dusza wybrała kontynuację. Inni natomiast odchodzą nagle, nawet jeśli z perspektywy bliskich wydaje się, że mieli jeszcze wiele do zrobienia, ich dusza podjęła decyzję o skorzystaniu z wyjścia awaryjnego. Najważniejsze przesłanie Dolores Cannon. Wszystkie decyzje duszy, wybór rodziców, ciała, miejsca narodzin, czasu inkarnacji, lekcji, relacji, trudności, kontraktów i talentów prowadzą do jednego przesłania, które Dolores Cannon nieustannie powtarzała: każdy wybór duszy ma głęboki sens. Nie ma błędnych ścieżek ani zmarnowanych doświadczeń. Nawet to, co z perspektywy ziemskiej wygląda jak porażka, błąd czy cierpienie, z perspektywy duszy jest częścią większej układanki. Wszystko, czego doświadczamy, jest dla naszego wzrostu i poszerzania świadomości. Dolores mówiła, że odkrycie tego w sesjach Q H H T często przynosiło ludziom ogromną ulgę. Zamiast obwiniać siebie czy innych, zaczynali rozumieć, że każde doświadczenie miało cel. Że nie są ofiarami, ale twórcami własnej historii. Że dusza nigdy się nie myli, wybiera dokładnie to, co jest potrzebne do wzrostu. Podsumowując, znaki, wyjścia awaryjne i przesłanie Dolores Cannon przypominają nam, że życie nie jest chaosem ani karą. To starannie zaplanowana podróż, w której dusza prowadzi nas krok po kroku do odkrycia prawdy o naszej boskiej naturze. Zakończenie. Dolores Cannon poprzez swoją pracę pokazała światu, że życie człowieka nie jest przypadkowe, a każdy z nas nosi sobie głęboko zaplanowany projekt duszy. Proces wyboru wcielenia, który odbywa się na poziomie duchowym, odsłania niezwykłą precyzję i mądrość. Dusza nie tylko wybiera rodziców, ciało i miejsce narodzin, ale także czas, epokę, lekcje, relacje, trudności i talenty. Każdy z tych elementów jest częścią większego planu, którego celem jest rozwój świadomości. Cannon uświadamiała swoim pacjentom i czytelnikom, że trudności nie są karą, a relacje, nawet bolesne, mają swoje znaczenie. Ciało, które otrzymujemy, zawsze jest narzędziem do wzrostu, a miejsce narodzin niesie ze sobą określoną energię, która wspiera naszą misję. Nawet największe cierpienia stają się okazją do nauki, a nasze talenty to dary duszy, które mają nas prowadzić ku realizacji planu. Zrozumienie zasłony zapomnienia pozwala patrzeć na życie inaczej, jako na grę, w której celem nie jest unikanie bólu, ale odkrywanie prawdy o sobie. Wolna wola sprawia, że plan duszy nie jest więzieniem, ale elastyczną mapą, w której możemy wybierać drogi dojścia do tego samego celu. A podświadomość, która ujawnia się w sesjach Q H H T, przypomina nam, że cała wiedza o naszym planie zawsze jest w nas dostępna, choć zwykle pozostaje ukryta. Najważniejsze przesłanie Dolores Cannon brzmi: nie ma błędnych wyborów duszy. Nawet jeśli nasze życie wydaje się pełne trudności, nawet jeśli nie rozumiemy sensu doświadczeń, zawsze istnieje głębszy plan.
Każde spotkanie, każda lekcja, każdy moment ma wartość i znaczenie. Ziemskie życie, w całym swoim bogactwie i skomplikowaniu, jest świętą podróżą duszy, której celem jest poszerzanie świadomości i powrót do jedności z boskim źródłem. Patrząc na siedem decyzji duszy przed narodzinami, możemy odnaleźć w nich nie tylko wiedzę o mechanice reinkarnacji, ale także głębokie przesłanie o miłości i mądrości, które kierują naszymi wyborami. W momencie, gdy zaczynamy rozumieć, że nic nie jest przypadkowe, a każda chwila ma sens, przestajemy czuć się ofiarami losu i zaczynamy doświadczać życia jako świadomi twórcy. To właśnie ta zmiana świadomości, od poczucia chaosu i przypadkowości do zrozumienia i akceptacji, jest największym uzdrowieniem, jakie może przynieść wiedza odkryta przez Dolores Cannon. A świadomość, że dusza nigdy się nie myli, daje największy spokój i najgłębszą siłę. Twoja dusza wybrała tę podróż z miłością i mądrością. Każde doświadczenie, każdy dar i każda trudność mają cel, prowadzą cię do przebudzenia. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś ofiarą losu, ale twórcą swojego życia. Jeśli ten przekaz poruszył twoje serce, zostaw komentarz i subskrybuj, aby razem zgłębiać kolejne tajemnice duszy.